Festiwal Działań Muzycznych Bogatynia dwa tysiące trzynaście. Zagrają
Każdego dnia dziękuję Bogu za to, że cię mam, za to, że jest.
Wojtek Olejarz, Las Meninas, Bob One
Dziś nadszedł twój czas. Nie liczę zysków i strat.
oraz na pierwszym i jedynym koncercie w Polsce Naman z Francji.
Skanking, that's the way you put. I was a youth, a picnic, practicing the beat killing, peeling the vine.
Piątek, trzydziestego sierpnia, godzina szesnasta. Wzgórze Obserwator. Wstęp wolny. Organizatorzy: Stowarzyszenie Media Lokalne, Ośrodek Sportu i Rekreacji w Bogatyni, Rada Osiedlowa numer siedem, Bogatyński Ośrodek Kultury. Sponsorzy: Miasto i Gmina Bogatynia, Starostwo Powiatowe w Zgorzelcu, Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego, Ośrodek Kultury i Sztuki we Wrocławiu, Gmina Zgorzelec, P G E Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S A, Eltour Serwis, Betrans Spółka z o o.
Skanking, put on your skanking shoes.